Dzień dobry, dzisiaj nagrywamy G T A Online z kolegami na skateparku. Przywitaj się. Kolega ma na drugim końcu mapy dom, czyli gdzieś o, tutaj ma. Twoja, bo ty kupiłeś ten dom. To są cyferki. To, to są jakby takie cyferki. No zostawcie suba i lajka. A k- pojawi się kolejny odcinek. Ale to se pogadamy po odcinku. Ja też jutro mam. To oni muszą powtórzyć. I masz tylko... No. E, I jeśli nie wyjdzie za pierwszym razem, wtedy trzeba to powtórzyć. I dlaczego ja się ciągle wywalam? Nie, i są dwie i jedna dodatkowa na jedną rundę. Nie teraz na odcinku, ho, ho, ho. Ho, do mnie patrz. Na razie od łatwego triku zaczniemy, chodź. E, obok skateparku. O, zobacz. To jest jeżdżenie na jednym kole.
No to poczekaj, teraz ja tam pójdę. Ja też właśnie miałem prąd. Ale nie teraz o tym. No to zrobiłeś? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, nie. A ja... Dobra, powtórzę ci jeszcze raz. Kurde, teraz mi się nie udało. Pociąg! Okej, tobie to wierzę, bo to łatwy trik. Ja sobie powtórzę, żeby być już na baczności. Ale mnie wybiło. Okej, już jadę. No. To, to łatwe, to łatwe akurat. Dwanastu. Kurde, byłem już. E, nie wiem. Nawet po... Pełna. Kurde, za mało się wybiłem jeszcze raz. Pierwsza próba zużyta. Ale ja to właśnie robiłem z mniejszego rozpędu. E, a można z mniejszego rozpędu, a on nie trzeba, a można nie stąd?
No już zrobiłem. A. Hmm. Tam, gdzie jeszcze nikt... Pa. Stąd chodź. No, chodź. Chodź, chodź. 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 Pa, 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 pa. Ja myślałem, że ty... <laughs> Jak nie umiesz? I to... Nie... No, teraz... To... No, był, bo, taka, bo taki niezniszczalny gość z dynią wyskakuje. To okej. Ja ma... Zrobiłem. Fajnie. E, teraz ja wymyślam. Trzeba zrobić salto. Chodź, chodź tu. Chodź tu. Nie, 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 chodź, chodź. To jest jakby kolejna część pierwszego levelu. Potrzebuję zrobić pierwszy level, żeby mocno wyskoczyć. Pa. Poczekaj, źle jeszcze raz. To ja go zaznaczę, gdzie on.
Ja wiem, ja... Pa, pa. Musisz tutaj jechać na jednym kole, Sonia. I tutaj tak wyskoczyć, żeby zrobić salto do tyłu. No. Misiek. Mi... A na razie wiesz, bo my nagrywamy odcinek i ty tak się wprosiłeś. Ja go mogę wywalić. Bo chociaż miły z niego powiedział, że żeby zalekuwać. Pa! Widziałeś to? Zrobiłem, pa. Bądź tu. Ja właśnie to zrobiłem. Ale to tak dla zabawy wcześniejsze robiłem. Teraz się bawimy. No. A czy oni nie mają wiedzieć, że my gramy Fortnite'a? Nasz Kuba strzeć. Pa! Kurde, teraz mi się nie udało. Albo gdy kolega się rozchoruje. Ja wtedy postaram się zrobić live'a na innym kanale, bo na tym live wyszedł. Bo na, bo na tym kanale mi live z, z, ten.
Ja cię nie okłamię, bo nawet byś się sam mógł zobaczyć na YouTubie. E, po odcinku ci powiem. No Derlan. Derlan podłoga P L. <clears throat> Derlan podłoga P L. Po, podłoga! P, PL z dużej. Łup. Niedługo będziemy musieli kończyć, bo to będzie piętnastominutowy jakoś odcinek, a już trzynaście jest. Ja bym mógł dłużej, ale szybko. E, kto pierwszy napisze nick i będzie miał Fortnite'a, to ten. Wtedy odpalę live'a. Może to być już dzisiaj. Nie. Nie, poczekaj. Widzowie, i teraz pod sam koniec e, pisz, zapiszcie sobie mój nick. E, kto pierwszy napisze w komentarzu pod filmikiem albo ch- będzie chciał mnie dodać do znaj na P S-ie albo na Fortnite'cie. Znaczy na Fortnite już nie. No to po prostu napiszcie nick w komentarzu swój. Wtedy zrobię live'a. I jak na niego wejdziecie, wtedy, wtedy pierwsza osoba będzie mogła z nami zagrać. Jeśli będzie sto subów przyjdzie, albo chociaż dziesięć, wtedy zrobię live'a z tego, z... No po prostu tam będą jakieś bitwy i tak dalej.
Na razie mam dwanaście subskrypcji, zobaczymy. Do dwudziestu czterech. I no to do widzenia. Żegnamy się i nara.